A teraz proszę o zabranie głosu gospodarza miejsca, pana marszałka Marka Kuchcińskiego. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, ekscelencjo, księże arcybiskupie, ekscelencjo, księże biskupie, szanowni państwo. Jest to dla mnie wielki zaszczyt, że mogę jako przedstawiciel władz Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej uczestniczyć dzisiaj w historycznej konferencji, w historycznym wydarzeniu. Pod wieloma względami historycznym. Po pierwsze, dzisiaj podczas jednej z najważniejszych debat, dyskusji, czy sprawy, z którą od wielu, od szeregu już lat, z którą znosimy się, uczestniczy nuncjusz apostolski w Rzeczypospolitej Polskiej. Jest to wydarzenie, które uważam powinniśmy przyjąć jako wydarzenie historyczne. Sprawa najważniejsza dzisiaj w naszym życiu publicznym, politycznym i przedstawiciel Watykanu, ksiądz arcybiskup nuncjusz jest razem z nami, występuje razem z nami. Dla nas, myślę, parlamentarzystów, będziemy ze szczególną uwagą słuchać państwa głosów, państwa rad, recept, a także dzielić się ze swoimi doświadczeniami, ale myślę, że te słowa już, które usłyszeliśmy od księdza arcybiskupa o sile polskiego katolicyzmu, o tym, że partie o roli służebnej wobec człowieka, wobec chrześcijaństwa, ale przede wszystkim wobec narodu, państwa polskiego, o roli służebnej partii politycznej w dzisiejszym aktualnym świecie taką mamy konstrukcję ustrojową państwa, że partie polityczne są tą instytucją organizującą życie publiczne i polityczne. To łączy się z podstawową naszą troską, naszym pytaniem i wyzwaniem o tym, w jaki sposób powinniśmy angażować się w polityce i co to znaczy na bieżąco ta słynna, znane powiedzenie troska o dobro wspólne, polityka jako troska o dobro wspólne. Myślę, proszę Państwa, że my jako chrześcijanie, katolicy, jako ludzie Kościoła powszechnego, na nas powinna spoczywać podwójna niejako odpowiedzialność za życie publiczne w Polsce. Po pierwsze, Powinniśmy dbać, dbamy o to, ale powinniśmy przekazywać do całego narodu, wszystkich Polaków, tę świadomość, że to przecież dzieje Polski od ponad 1050 lat są związane z chrześcijaństwem, z katolicyzmem. To było największe chyba wydarzenie w perspektywie tych ponad 10 wieków, przyjęcie chrześcijaństwa przez Mieszka I. To było wydarzenie, które wpłynęło na rozwój Polski, rozwój Polaków i miejmy nadzieję będzie wpływać w przyszłości. Także jeżeli popatrzymy z perspektywy całej cywilizacji chrześcijańskiej i obecnej wspólnoty czy organizacji politycznej, jaką w Europie szereg państw tworzy, to widać wyraźnie, że tutaj jest dla nas wyzwanie jedno z najważniejszych. Utrzymać tradycyjne fundamenty korzeni cywilizacji europejskiej, chrześcijaństwa, oparte na chrześcijaństwie. A druga sprawa, proszę Państwa, to jest drugi obszar, to jest obszar bieżący, w jaki sposób skutecznie wpływać na tworzenie w Polsce prawa, by to prawo służyło ludziom, by to prawo było budowane w oparciu o te fundamentalne wartości, o cały system wartości chrześcijańskich, by to prawo chroniło to, co dla nas jest najważniejsze, byśmy mogli skutecznie przeciwstawić się temu atakowi, o którym mówił pan poseł Telus na początku, temu atakowi na Kościół katolicki i dla nas, i na to, co dla nas jest najważniejsze, na podstawowe wartości chrześcijańskie. Na co dzień tego doświadczamy w naszym Sejmie i miejmy nadzieję, że z Państwa udziałem, wzmocnieni duchem, znajdziemy lepsze recepty, żeby skutecznie z tym złem walczyć. Dziękuję bardzo.